Dzień dobry, moi drodzy. Ostatnio mówiłam o tym, że przeczytałam taki post pewnej pani doktor, która stwierdziła, że cukier obecny w słodyczach niczym się nie różni od tego cukru obecnego w owocach, tak? I teraz no nic dziwnego, jeśli krążą takie informacje z dupy, nie wiadomo czemu, tak? Bo nawet logicznie patrząc, jak popatrzymy na skład produktu jakiegokolwiek słodycza, tak? To widzimy, że cukier jest tam najmniejszym problemem. I nie jest to cukier, który ktoś strzykawką wyciągnął z owoca i wstrzyknął do słodycza. Tak? Jest to cukier dodany. Jest różnica pomiędzy cukrami naturalnie występującymi w owocach czy w warzywach, tak? A cukrem takim dodanym. I specjalnie, tak, dodanym. Więc ten cukier dodany to jest cukier rafinowany, wysoko przetworzony, a najczęściej producenci dodają nawet nie, że sam cukier rafinowany, tylko syrop glukozowo-fruktozowy, ponieważ jest tanim wypełniaczem. A oprócz tego w tych produktach jest cała tablica Mendelejewa, substancje wzmacniające smak i zapach, to przecież piszę, tak? Substancje wzmacniające smak i zapach. Dlaczego dodaje się te substancje? No oczywiście po to, żeby nam te produkty smakowały, tak? I cała chemia, tak? Natomiast cukier w owocu to jest cukier naturalnie występujący. Jest to fruktoza i glukoza w zależności od tego, jaki to jest owoc, bo mamy owoce fruktozowe i mamy owoce glukozowe. Więc cukry naturalnie występujące są zupełnie inaczej przez nasz metabolizm traktowane. No i one, jakby owoce nie zawierają tablicy Mendelejewa, tak? Czyli oprócz tego cukru naturalnie występującego, odpowiadającego za słodki smak, zawierają również jakieś witaminy, minerały, makroelementy. No to jakby tu już mamy podstawową różnicę i jakby taką zasadę, że nie możemy sobie porównywać słodycza do owocu, tak? I nie wiem, kto takie głupoty tworzy, wiecie? Znaczy, no wiem, no <laughs> influencerzy po to, żeby gdzieś tam potem zarabiać na swoich produktach, no ale no niech se zarabiają. Tylko jest taka zasada w medycynie, po pierwsze nie szkodzić. A jak zauważam, to niestety mało osób te <laughs> zasady stosuje. Jak można zauważyć? Dlaczego? Dlatego, że potem przychodzą do mnie podopieczni i mi mówią, że jakiś trener, jakiś dietetyk, czy nawet lekarz powiedział im, żeby nie jedli owoców, bo to jest cukier. No i ja się za głowę łapię i mówię, No tak, tylko ty nie jesz potem tego cukru, bo nie jesz owocków, tak? Ale idziesz i wpieprzasz batony, ciastka, wafelki, ciasta i tego typu rzeczy, tak? I nie masz z tym problemu. Z tym, że tam jest cukier, już nie masz z tym problemu, nie? Ale owocki złe, bo to cukier. Natomiast podam ci ciekawą rzecz. Zobacz, jak ci postawią na talerzu jabłko albo gruszkę, a na drugim talerzyku postawią ci ciasto, tort, batona, Snickersa, Marsa czy jakiegokolwiek, to co chętniej wybierzesz? Bo niestety w większości przypadków wybierzesz ten talerz, tak, ze słodyczem. No to już samo to coś nam mówi, tak, że to nie jest ten sam cukier. I ten cukier jest tutaj najmniejszym problemem. To nie jest ten sam cukier, tak? Tu masz jeszcze tablicę Mendelejewa i te substancje wzmacniające smak i zapach i jeszcze całą w ogóle tablicę Mendelejewa. I teraz popatrz, mam dla Ciebie kolejny dowód na to, że my jesteśmy predysponowani do tego, żeby jeść słodki smak, tak? Dlaczego? Nasze kubki smakowe na języku są predysponowane do tego, żeby jeść słodki smak, tak? Mamy kubki smakowe odpowiadające za słodki smak, za słony, za kwaśny. I teraz my chcemy tego słodkiego. My chcemy tego słodkiego, tak? Tylko my niestety wybieramy ten słodki w nieodpowiednich produktach wysoko przetworzonych. To są produkty nie do jedzenia, to są produkty jedzeniopodobne, które właśnie potem powodują to, że my zamiast sięgać po produkty naturalne, one przestają nam smakować, tak? Tylko sięgasz chętniej po ciasteczko, wafelka oblanego czekoladą, czy też jakiegoś batona, tak? No bo już jabłuszko czy gruszeczka już nie ma tego czegoś, tak? Jest słodkie, no ale no nie ma tego czegoś, tak? I nie tak łatwo się tym obieść. I teraz dokładnie tak samo są inne produkty produkowane, tak? Czyli na przykład pieczywo, które im bardziej miękkie, pulchne, im bardziej takie mięciutkie, tym jesteś w stanie więcej tego zjeść. Dlaczego? Dlatego, że jest to produkt wysoko przetworzony. Więc może zamiast rezygnować z owoców, bo to cukier, zrezygnuj po prostu z tych ciastek, batonów, nie wiem, czego tam jeszcze i zobaczysz różnicę. Naprawdę gwarantuję Ci, że zobaczysz różnicę. Ja to przetestowałam sama na sobie i wiem, że przez Wiele lat, jak nie jadłam owoców, to zawsze mnie ciągnęło do słodyczy. Zawsze mnie ciągnęło do słodyczy, tak? No i się zastanawiałam dlaczego, tak? Potem sobie uświadomiłam, że kurczę, no ale ja nie jem owoców w ogóle, tak? No co to, że ja tam zjem jednego bananka, kurczę, na dzień, tak? Czy tam słoik borówek. To nie jest to samo. Więc my naturalnie słodki smak preferujemy. Jeżeli nie mamy, znaczy wiecie, jakby w ogóle to są jeszcze różne rodzaje cukrów, tak? Bo mamy dwucukry, mamy wielocukry, tak? I niestety wszystko wkłada się do jednego worka z napisem węglowodany. A ja wstawię zaraz tutaj, bo już to wstawiałam w innym wideo, węglowodany, w tym cukry. Węglowodany to nie cukier. Węglowodany to węglowodany, tak? W węglowodanach znajduje się cukier, w zależności od tego, jakie to są węglowodany. Ale jak nie masz rozróżnienia, to wszystkie węglowodany są takie same i wszystko to są cukry. I wszystko jest spakowane do jednego worka. Tak? Słodycze z owocami są pakowane do jednego worka. I słuchajcie, to jest w ogóle tragedia umysłu ludzkiego, a raczej głupoty ludzkiej, że nie ma tego rozróżnienia. Im bardziej popularna wiedza, tym mniej, tym bardziej rozwodniona. I nie ma tej prawdy w tym wszystkim, tak? Więc ja polecam naprawdę nie bazować na popularnych teoryjkach, które nie są często zgodne z rzeczywistością, a szukać wiedzy albo mentora, który tę wiedzę już przesiał, przeorał i wie, co jest prawdą, a co prawdą nie jest, tak? I co należy robić, a czego należy unikać. Co wolno jeść, a czego nie wolno jeść. Znaczy wolno to wolno wszystko, tak? Wszystko wolno jeść, tylko nie wszystko będzie pożyteczne dla ciebie, dla twojego typu metabolizmu, dla ciebie pod kątem, względem tego, jaką masz aktywność fizyczną, czy masz jej dużo, czy masz jej mało, dla ciebie pod kątem tego, jak funkcjonuje twój metabolizm, tak? Bo twój metabolizm w jakiś sposób funkcjonuje. I teraz w zależności od tego, czy masz dużo tej aktywności fizycznej, czy mało, czy masz spontaniczną aktywność na wysokim poziomie, czy masz aktywność też taką treningową zaplanowaną, no to jakby w zależności od tego dobiera się ilość, jakość jedzenia, tak? No bo inaczej się traktuje sportowca, osobę, która trenuje sport albo wręcz nawet nie jest takim, wiecie, sportowcem, że bierze udział w olimpiadzie, Ale trenuje bardzo dużo. Ja na przykład, tak? Jestem taką osobą. Trenuję bardzo dużo, tak? Ponadprzeciętnie niż każdy typowy gdzieś tam, w cudzysłowie, Kowalski, tak? Czy każda przeciętna osoba, która się gdzieś tam trenuje 3 razy w tygodniu rekreacyjnie. Są takie osoby, które tak ponadprzeciętnie trenują i to lubią i nie biorą udziału w żadnych zawodach, czy olimpiadach, czy czymś tam. Ale mają bardzo wysoką potrzebę aktywności fizycznej, czy mają wręcz takie ADHD i potrzebują takiej wysokiej dawki ruchu. No to jakby zupełnie inaczej taka osoba będzie się odżywiać niż osoba, która ma tam, nie wiem, 2 treningi tygodniowo fitnessu, tak? Takiego aerobikowego. Więc jedzenie dopasowywuje się pod kątem twojej aktywności fizycznej, twojego typu metabolizmu, tego, jakie masz niedobory żywieniowe, bo każdy w dzisiejszych czasach ma niedobory żywieniowe, tego, jak funkcjonuje twój układ pokarmowy, jak funkcjonuje oś jelita, mózg. Więc wiecie, jakby nauka o żywieniu to nie jest takie hop i wszystko porówno każdemu, nie? Jakby to nie jest komunizm, że wszystkim porówno. Dlatego, że każdy ma zupełnie inny organizm i inne potrzeby, tak? Więc na to trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli potrzebujesz pomocy, to ja oczywiście chętnie służę konsultacjom. I zawsze na konsultacji robi się wywiad żywieniowy, analizuje się wyniki badań, czy są jakieś niedobory żywieniowe, a zawsze są. Preferencje żywieniowe, badamy typ metaboliczny, jaki masz typ metabolizmu i wtedy coś możemy tutaj wtedy stworzyć, tak? Nie daje się rad typu z dupy, co ja mam jeść, czy bananki są zdrowe, czy mogę jeść jogurt z miodem. No to wiecie, to są takie pytania z dupy, bo jeżeli się kogoś nie zna, no to nie można takich rad dawać. To po prostu nie zadziała, tak, w twoim przypadku. Bo tak jak mówię, ten organizm trzeba najpierw poznać i przeanalizować po prostu, tak? No więc to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa.